Witaj, kochanie.
Witam.
Nazywam się Sylwia Kocon z Duch i Materii. Przyjechałam dzisiaj, a właściwie wczoraj, przyjechaliśmy tutaj, żeby przywitać cudowną kobietę, która jakiś czas temu zmieniła swoje życie radykalnie, podobnie jak i ja sama. Tak, Bogusiu?
Tak.
Prowadzisz obecnie Sekrety Zdrowia.
Bogusia della Porta z Sekrety Zdrowia. Witam wszystkich.
Powiedz jeszcze raz, żeby ci było dobrze słychać.
Bogusia della Porta z Sekrety Zdrowia.
Okej. Okay. Także generalnie chciałyśmy podzielić się taką krótką wiadomością, krótką refleksją na temat tego, jak naprawdę warto w życiu iść za tym, co gra w naszej duszy, co się dzieje w naszym sercu. Um, dlatego, że obie jesteśmy takim um, przykładem kobiet, które wyszły ze świata korporacyjnego, które gdzieś tam kiedyś um, tkwiły w czymś, co nie do końca z nami rezonowało, ale które w pewnym momencie zdecydowały, żeby, żeby zacząć żyć bardziej na własnych warunkach, bardziej, bardziej w zgodzie ze sobą, prawda?
Mhm.
I jak to teraz jest? Moje życie, ja swoim życiem dzielę się na co dzień, także myślę, że tutaj większość słuchaczy zdaje sobie sprawę, co robię, czym się zajmuję i jak moje życie obecnie wygląda. Natomiast mnie interesuje, co dzieje się u ciebie, ponieważ wiem, że żyjesz w pięknym miejscu we Włoszech. Jesteśmy teraz u ciebie, podróżujemy, pokazujesz nam piękne rejony, pokazujesz nam i, i dajesz posmakować pięknego jedzenia. I naprawdę wygląda tak, jakbyś żyła troszkę w raju, tak? Także może powiesz troszkę więcej coś o tym.
E, może tak, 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 to prawda. Ja o, osiągałam bardzo duże mm, sukcesy na polu zawodowym, marketing i tak dalej. Mieszkałam w Warszawie. E, mm, wydawało się, że mm, no, to życie prowadzę z punktu widzenia ludzi, którzy, którzy patrzyli, że to jest to jest fajne życie, mm, dużo pieniędzy, też wyjazdy były, różne rzeczy, ale był stres ogromny i, i takie niespełnienie. I w momencie kiedyś mm, postanowiłam rzucić to wszystko.
Mhm.
Wszyscy pukali się w głowę, co robisz? A ja nie miałam pomysłu na życie. No jak widać, żyję teraz.
Jak widać, życie samo zaproponowało ci pomysł, tak?
Zaproponowało, tak. I, i najważniejszy chyba te, w tym spokój, takie osiągnięcie równowagi.
Mhm.
Miejsce też fajne.
Mhm. Okej, czyli już teraz od ponad roku jesteście na stałe we Włoszech wraz ze swoim mężem, który jest Włochem.
Tak.
E, Jak wam się tutaj żyje? Co wy w ogóle robicie? Bo wiem, że jest dużo luzu, dużo czasu dla siebie, dużo rozrywki, dużo pysznego jedzenia i dużo robienia tego, na co się ma ochotę, tak?
Dokładnie, tak. Jakieś tam prace mamy swoje oczywiście. E, no mamy ogród olbrzymi.
Mhm.
E, swoje jedzenie naturalne.
I takie dolce far niente po włosku.
Aha.
<laughs>
Czyli słodkość robienia niczego, tak?
Sło- tak, słodkość niczego robienia.
Niczego robienia.
No.
Mhm. No wiesz, myślę, że większość ludzi patrząc na to, na pewno nie, nie będę tutaj używać słowa pozazdrościłaby, ale bardziej to, co mnie interesuje, to takie właśnie pokazanie tego, że jest to możliwe, tak? Że jest możliwe pójść za własnymi marzeniami, że jest możliwe naprawdę rozwinąć skrzydła i żyć w zgodzie ze sobą wtedy, kiedy, kiedy pozwalamy sobie na to, żeby, żeby robić to, co, co jest w zgodzie z nami, tak? Żeby, żeby wychodzić ze swojej własnej strefy komfortu, wychodzić poza lęki.
Dokładnie. Wy, wydawałoby się, wydawałoby się, że, że mam takie strefę komfortu, czyli mam tą pracę, e, mam stałe jakieś tam miejsce, ale się w tym źle czuję. Boję się z tego rzucić, bo, bo co innego mogę robić, tak?
Mhm.
I, i, I całe życie nie zmieni się, bo będę w tym tkwić. Jeżeli się podoba, okej. Jeżeli coś w duszy mi mówi, że nie, to szukam czegoś, aż się spełnię.
Mhm. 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 Czyli rozumiem, że u ciebie to była taka radykalna zmiana, tak? Że ty z dnia na dzień zmieniłaś i nie wiedziałaś, w co innego wejdziesz i dopiero potem szukałaś, czy jak to wyglądało?
E, Ja po prostu najpierw się rzuciłam wszystko to, co, to, co do tej pory robiłam. Ja nie miałam, ja nie miałam już y, mm, y, cierpliwości do tej pracy.
Mhm.
Y, nie miałam, nie miałam też y, mm, takiego, takiego spokoju. Zresztą ja wyjeżdżałam często do, do Indii, na Sri Lankę i tak dalej, więc tylko czekałam na te wyjazdy, żeby trochę spokoju osiągnąć. Czyli na przykład dwa razy w roku wyjazd, a reszta roku w takim stresie i czekanie. Po co ja mam czekać, jak ja mogę żyć tu i teraz?
Mhm. Dokładnie. Wiesz co, ja z własnego doświadczenia wiem, że nie zawsze tak to przebiega, znaczy nie zawsze trzeba podchodzić do tego radykalnie. To oczywiście jest bardzo indywidualna sprawa. W moim przypadku zajęło mi kilka dobrych lat, zanim naprawdę pojawiła się ta gotowość, żeby przetransformować swoje życie i zacząć w końcu być w zgodzie ze sobą na co dzień i nie zmuszać się już więcej do robienia czegoś, co, czego po prostu nie lubiłam, tak? Tak można najprościej powiedzieć.
Mhm.
Natomiast no, ty jesteś takim przykładem, że można też od drugiej strony, można czasami rzeczywiście skoczyć na tą głęboką wodę i zaufać życiu, tak?
Tak.
I poczekać, co takiego nam się tam pokaże, w jaki sposób życie zaproponuje nam i swoją odpowiedź na to nasze tak. Życie, pokaż mi, tak?
Ale, ale powiem, w takim, w takim jak moim przypadku to jest coś takiego, że nawet jeżeli zmieniamy to swoje życie, e, nie możemy szybko, szybko czegoś łapać e, na rozum, tak?
Co masz dla mnie?
Że to zrobię czy tamto, tylko trzeba się wyciszyć, wejść w taki relaks i wtedy z podświadomości sama, sama zaproponuję i wyjdzie coś najlepszego.
Mhm. Mhm.
To jest takie właśnie hasełko, którego ja często używam. Powiedz życiu tak. Nawet jak znana książka Ewy Foley, tak? O takim samym tytule. Powiedz życiu tak. I to jest dokładnie to, kiedy my nie robimy tego z poziomu intelektualnego czysto, czyli kiedy to nie płynie z samej logiki, że ja coś pokombinuję, żeby jakoś to wszystko zmienić tak, żeby bardziej mi odpowiadało, tylko naprawdę to poczuję i naprawdę mam w sobie taką wewnętrzną zgodę na to, żeby, żeby wejść w coś nowego, pomimo lęku, bo ten lęk zawsze jest, tak? Ale pomimo lęku, że ja to robię, to wtedy wszechświat nam sprzyja, tak?
Tak,
I życie wtedy też mówi tak, okej, jest w tobie gotowość, to ja ci dam wszystko, czego pragniesz teraz. Tylko zaufaj i, i poczekaj, bądź cierpliwa.
tak, dokładnie.
Co, teraz taki może przekaz jakiś dla wszystkich na, na pożegnanie, na do widzenia.
Ja ze swojej strony chciałabym zaprosić, jeżeli ktoś jest zainteresowany, przyjechać, spędzić wakacje w moje miejsce. I ja myślę, że to jest też taka, taka, taki, taki czas by był do tego, żeby pe- przewartościować. Ja swoje, swoje życie jak gdyby przewartościowałam, jeżdżąc do Azji.
Mhm.
E, No, na- natomiast takie miejsca, kiedy, kiedy nie jesteśmy w miejscu w hotelu, wśród turystów, tak, jakieś prywatne kwatery, jakieś tak jak, jak u mnie na przykład, em, mm, powodują takie wyciszenie totalne i wtedy można usłyszeć głos duszy.
Mhm. To ja ze swojej strony na zakończenie tak za, zaproszę wszystkich do refleksji o tym, jaka jest piosenka twojej duszy, co w twojej duszy gra, czego pragniesz, za czym tęsknisz, co kochasz, a potem z tego miejsca po prostu odważ się i pozwól sobie na to, a życie da ci wszystko, a nawet więcej niż możesz sobie wymarzyć i wyobrazić. Także powodzenia, kochani. Pozdrawiamy z pięknych Włoch.
Pozdrawiamy!
Pa!